Dobry wieczór, przyjaciele. Szczęść Boże. Przychodzimy dziś wieczorem nie po to, żeby coś osiągnąć, wymodlić, załatwić. Przychodzimy po prostu być. Być przy tym, który patrzy na nas z taką łagodnością, jakiej sami sobie nie potrafimy dać. Pozwólmy Mu dzisiaj dotknąć naszego serca, takiego, jakie jest.
Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy. Jestem bezpieczna, jestem prowadzona. Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy.
Moi drodzy, zapraszam Was do wspólnej wieczornej modlitwy. Boże, mój Boże, oddaję Ci dzisiaj moje serce takie, jakie jest. Twarde miejsca, kamienne miejsca, miejsca poparzone, miejsca zamknięte na klucz. Nie umiem sam ich rozbroić, nie umiem sam ich uzdrowić, ale Ty możesz. Serce łagodne daj mi, Boże. Serce, które nie musi mieć racji. Serce, które potrafi milczeć, kiedy inni krzyczą. Serce, które umie przebaczyć, zanim zostanie poproszone o przebaczenie. Serce, które nie boi się być zranione, bo wie, że Ty zbierasz każde zranienie. Proszę Cię dzisiaj szczególnie za tych, którzy najbardziej mnie zranili. Serce łagodne daj mi, Boże. Amen. Łagodność nie jest słabością. To najwyższa forma siły, którą może osiągnąć serce. Niech Bóg, który jest samą łagodnością, spocznie dzisiaj na Twoim sercu. Niech rozleje w Tobie swój pokój, który jest cichszy niż szum wiatru i mocniejszy niż jakakolwiek burza. Niech błogosławi Cię w Twojej słabości, w Twoim zmęczeniu, w Twoim lęku przed byciem zranionym. Idź w pokoju i niech Twoje serce staje się coraz bardziej podobne do Jego serca. Amen.
Dziękujemy Ci, Boże, że byłeś z nami w tej ciszy. Dziękujemy, że nie śpieszyłeś się, nie domagałeś słów. Pozostań z nami, kiedy wyjdziemy stąd. Serce łagodne daj nam, Boże. Amen. Łagodne serce nie zmienia świata, ale zmienia sposób, w jaki świat jest noszony. Serce łagodne daj nam, Boże. Do usłyszenia, moi drodzy. Śpijcie spokojnie.
Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy. Jestem bezpieczna, jestem prowadzona. Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy.
Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy. Jestem bezpieczna, jestem prowadzona. Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy. Jestem bezpieczna, jestem prowadzona. Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy. Jestem bezpieczna, jestem prowadzona. Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy. Jestem bezpieczna, jestem prowadzona.
Cisza jest dobra, noc jest łagodna. Bóg jest blisko i wystarczy.